Witajcie po raz kolejny i będziemy nurtować takimi filmami, jak znajdziemy coś w terenie. To co mówiłem, węgiel drzewny. Węgiel drzewny. W okolicy jest bardzo dużo suchych patyków, które można sobie zabezpieczyć, jak już będziecie mieli obozowisko. I też tu występuje bardzo dużo w tym terenie, w którym jesteśmy, długiej zielonej trawku, z której możecie sobie zrobić linkę. Tu już jest związane, ale żeby mieć pewność, że to nam się nie urwie, należy to jeszcze sobie powzmacniać. Czyli sobie robimy przekrętaski. Jak już to będzie pozawijane odpowiednio, to już będzie inna wytrzymałość naszego materiału. I możemy sobie już na przykład przywiązać tym tarpa, plandekę. Najlepiej jeszcze jest przeciągnąć z 2-3 razy. Trawy Wam tu nie zabraknie, ale widzicie, już się robi taki fajny zwój zwinięty. Jak to będziecie wzmacniali jeszcze środkową, to macie już fajny kawałek sznurka. Można coś przytroczyć tym praktycznie do plecaka. Jak wzmocnicie na 3, to nawet jak będzie Wam się zginało, to nie pęknie. Trzeba użyć, widzicie, i dopiero się zaczyna rozwarstwiać. Więc można wykorzystać, można zrobić z tego sznurek, można z tego zrobić wiele innych ciekawych rzeczy, ale do tego wrócimy kiedy indziej. Pamiętajcie, suche drzewo. Nawet sobie możecie zabrać takie fajne rzeczy do rozpałki. Jak słychać, robią charakterystyczny pstryk. Co za tym idzie, możemy sobie to wykorzystać już później do podtrzymania ognia. A tutaj w całym terenie jest tego sporo. Pozdrawiamy Was.